Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest wtorek, dwudziestego szóstego marca. Dziś Wielki Wtorek, dzień pierwszej klasy. Do niedzieli Zmartwychwstania Pańskiego zostało nam pięć dni. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Niemcy. W miniony wtorek rząd landu Bawarii zatwierdził najnowszą wersję regulaminu dla bawarskich urzędów. Na mocy nowelizacji zakazane będzie używanie w urzędowych pismach języka neutralnego płciowo, czyli zastępowanie zaimków osobowych znakiem interpunkcyjnym, na przykład dwukropkiem, który sugeruje tak zwaną niebinarność. To dość sensowne wieści. Mniej sensowne jest to, że nieliczna, na szczęście, krytyka wobec decyzji bawarskiego rządu płynie ze strony organizacji katolickich. Jedna z nich, najgłośniej protestująca, to Katolicki Związek Niemieckich Kobiet, który stwierdził, iż aktualizacja regulaminu jest godnym pożałowania krokiem wstecz, a język jest instrumentem zaprowadzania równouprawnienia. Krytyczne zdanie wobec zakazu genderowych zaimków wyraził także Związek Niemieckiej Młodzieży Katolickiej. Według tej z kolei organizacji rząd Bawarii wyrządził swoją decyzją krzywdę w życiu tak zwanych osób queer. Watykan. W minionym tygodniu ukazała się autobiografia papieża Franciszka zatytułowana Życie – moja historia w historii, o których wspominaliśmy już w naszych programach kilkukrotnie. Jak informuje nieoceniony konserwatywny portal LifeSiteNews kropka com, który zapoznał się z całą treścią nowej książki, część autobiografii poświęcona jest poglądom papieża na kwestię tak zwanej pandemii oraz cudownego eliksiru. Mimo tego, że z biegiem czasu na jaw wychodzi coraz więcej faktów świadczących o szkodliwości kryzysu klimatycznego w ramie oraz polityki lockdownów, głowa Kościoła katolickiego jednoznacznie opowiada się po stronie covidowych zamordystów. Papież pisze: decyzja o tym, czy się zaszczepić, czy nie, jest zawsze wyborem etycznym. Wiem, że wielu ludzi zapisało się do ruchów przeciw szczepieniom. To mnie zaniepokoiło, bo moim zdaniem bycie przeciwko antidotum jest niemal samobójczym aktem niezgody. Sądzę, że z perspektywy etycznej wszyscy powinni przyjąć szczepionkę. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych lub jak dziś informacji o danym święcie, dawka. Dziś Wielki Wtorek. Jest to dzień, w którym zgodnie z wczesnochrześcijańską tradycją tak zwanych kościołów stacyjnych nawiedza się kościół ku czci świętej Pryski. Tradycja przekazuje nam, że za czasów apostolskich w miejscu tym stał dom, w którym święty Marek Ewangelista usłyszał od świętego Piotra historię męki pańskiej. To właśnie przekaz pasji według świętego Marka odczytywany jest w wielkowtorkowej Ewangelii.
Natomiast przeznaczona na dziś epistoła jest wyjątkiem z proroctwa Jeremiasza, przepowiadającym zamiar zabicia Chrystusa Pana, na które Zbawiciel dobrowolnie się zgodził. Zgodnie z tradycyjnym przekazem tego dnia Pan Jezus prowadził żarliwe dyskusje z elitami żydowskimi. Zapowiedział zniszczenie Jerozolimy, swoje chwalebne powtórne przyjście na ziemię, a także wygłosił przypowieści o roztropnym włodarzu oraz o głupich i mądrych pannach. W Wielki Wtorek uczniowie ujrzeli również przeklęte przez Zbawiciela drzewo figowe i usłyszeli od niego zapowiedź zdrady Judasza i zaparcia się świętego Piotra. Francja. Według opublikowanego w połowie marca raportu sporządzonego przez centroprawicową Partię Republikańską, we Francji tak zwana zmiana płci, określana jako tranzycja, stała się wśród młodzieży de facto modą. Zgodnie z badaniami, rosnąca liczba podjętych starań o zmianę płci przez dzieci i młodzież spowodowana jest w dużej mierze sugerowaniem im przez psychologów i psychiatrów niedopasowania do własnej płci, na co skorygowanie jej ma być receptą. W jednym z paryskich szpitali składanych jest corocznie czterdzieści wniosków o konsultacje w sprawie zmiany płci. W skali kraju liczba ta sięga kilku tysięcy. Pani senator Jacqueline Eustache-Brinio zapowiedziała, że republikanie złożą projekt ustawy o zakazie tzw. tranzycji dla osób nieletnich. Austria. Jak informuje portal kath kropka net, diecezja Graz-Seckau rozpoczęła w Wielkim Poście publikację codziennych rozważań dla wiernych zatytułowanych Siła do odrodzenia. Chętni mogli zapoznać się z tekstami, których autorką jest świecka teolog pani Marlies Prettenthaler-Heckel, zapisując się do specjalnego diecezjalnego newslettera. Uwagę zwrócić może tekst opublikowany siódmego marca, który nosi tytuł Pod tęczą. W tekście zawarta była modlitwa, która wygląda trochę na pochwałę ideologii gender. Zresztą oceń to, mój drogi słuchaczu, sam. Oto tekst tej modlitwy. Boże różnorodności, czynisz wszystko tak pięknym. Istnieją nie tylko niebieski i różowy, chłopiec i dziewczynka, mężczyzna i kobieta. O nie, Ty kochasz wszystkie kolory i odcienie. Pod mieniącą się kolorami tęczą objawiłeś nam swoją wierność. Bądź uwielbiony przez moje człowieczeństwo, które przedstawia Ciebie na tym świecie. Dziś chcę uświadomić sobie wielobarwność ludzi i cenić ją. Stany Zjednoczone. Jak poinformował prokurator generalny stanu Teksas, pan Ken Paxton, jedna z największych witryn pornograficznych na świecie wycofała z Teksasu swoje usługi. Powodem decyzji właścicieli strony jest najnowsze orzeczenie Sądu Apelacyjnego Piątego Okręgu w związku z zeszłoroczną ustawą nakładającą ścisły obowiązek skutecznej weryfikacji wieku użytkowników przez administrację stron pornograficznych. Zdaniem niepocieszonych właścicieli pornowitryny, nowe prawo narusza swobody obywatelskie dorosłych, także do korzystania ze stron pornograficznych.
Sąd stwierdził, że ustawa nie narusza stanowego ani federalnego prawa, a tym samym została ona utrzymana w mocy. Pan Paxton skomentował wyrok w sposób następujący. W Teksasie nie ujdzie na sucho pokazywanie pornografii dzieciom. Jeśli nie chcą się podporządkować, to dobrze im tak. Myślę, mój drogi słuchaczu, że warto w tym miejscu wspomnieć, że gubernator Teksasu jest katolikiem. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka. Katechizm według Sumy Teologicznej świętego Tomasza z Akwinu. Część druga. Człowiek wyszedł od Boga i powinien wrócić do Boga. Rozdział drugi. Szczegółowy opis powrotu człowieka do Boga. Kontynuacja punktu dwudziestego pierwszego o prawie własności. Jeśli takie są obowiązki posiadających w stosunku do innych ludzi, to jaki jest obowiązek tych ostatnich w stosunku do tych pierwszych? Obowiązkiem tych ludzi w stosunku do tych, którzy posiadają, jest szacunek dla tych dóbr i to, by nigdy nie nastawali na to dobro wbrew woli ich posiadaczy. Jak nazywa się akt nastawania na dobro posiadających dokonany wbrew ich woli? Nazywa się on kradzieżą lub rabunkiem. Czym jest kradzież? Kradzież polega na skrytym wejściu w posiadanie dobra należącego do innej osoby. Czym jest rabunek? Rabunek jest czynem mającym na celu pozbawienie kogoś pewnego dobra, ale gdy w przypadku kradzieży jest to czynione skrycie, to w przypadku rabunku dochodzi do tego w sposób otwarty i z użyciem przemocy. Który z tych dwóch czynów jest cięższy? Rabunek jest znacznie cięższy niż kradzież, ale zarówno kradzież, jak i rabunek stanowią jako takie grzech śmiertelny, chyba że rzecz odebrana jest niewiele warta. Czy ludzie powinni zatem jak najstaranniej wystrzegać się tego wszystkiego, co wyglądałoby na kradzież? Tak, jest to rzeczą najważniejszą służącą dobru społeczeństwa, aby ludzie jak najstaranniej wystrzegali się tego wszystkiego, co wyglądałoby na kradzież. Punkt dwudziesty drugi. Grzechy przeciwko sprawiedliwości popełniane mową w sądzie. Ze strony sędziego, ze strony oskarżającego, ze strony oskarżonego, ze strony świadków i ze strony obrońcy. Czy poza grzechami przeciwko sprawiedliwości popełnianymi działaniem istnieją też grzechy popełniane mową? Tak, dzieli się je na dwie grupy. Na te, które popełniane są przez wyroki sądowe i urzędowe działania oraz na te, które popełnia się w życiu codziennym. Jaki jest pierwszy z grzechów popełnianych podczas wyroków sądowych? Jest to grzech sędziego, który niesprawiedliwie sądzi.
Co musi czynić sędzia, by sądzić sprawiedliwie? Powinien postępować tak, jakby był żywym odbiciem sprawiedliwości, mając za obowiązek przywracanie jej w społeczeństwie oraz działając w imieniu społeczeństwa i reprezentując je, przywracanie naruszonego prawa każdemu, kto się do niego o to zwraca. Co zatem powinien czynić sędzia podczas wykonywania swojego urzędu? Od tego miejsca zaczniemy jutro. Polska. W minioną środę w całej Polsce odbył się kolejny masowy protest rolników, wymierzony w politykę rządu, Unii Europejskiej oraz import z Ukrainy. Tym razem rolnicy w ramach tzw. Najazdu Gwiaździstego zablokowali drogi dojazdowe do wszystkich miast wojewódzkich. W całej Polsce w sumie odbyło się ponad pięćset manifestacji. Mimo tego, że strajki odbywają się w całej Europie, Komisja Europejska zaostrza klimatyczne prawo. Natomiast polski rząd, czego innego by się spodziewać, nabiera wody w usta. Lider wrocławskiego protestu pan Waldemar Mazurek skomentował sytuację w sposób następujący. Nie rozumiem, czemu różni urzędnicy, czy to w Brukseli, czy w Polsce, bronią przepisów Zielonego Ładu. Cała Europa gotuje się od protestów. Czy do nich nie dociera, że muszą to zmienić? Ponownie Polska. W miniony wtorek niegdyś konserwatywny katolicki publicysta pan Tomasz Terlikowski poinformował o rezygnacji ze współpracy z kolejnym podmiotem. Tym razem chodzi o liberalno-katolicki albo dla uproszczenia liberalny portal jezuitów deon kropka p l. Redaktor Terlikowski oskarżył administrację Deonu o cenzurowanie tworzonych przez niego felietonów. Jak mówi, redakcja zablokowała jego komentarz do wielkoczwartkowego listu do kapłanów wystosowanego przez Konferencję Episkopatu Polski, gdyż był on niezgodny z duszpasterskim dziełem jezuitów. Redakcja deon kropka p l opublikowała oświadczenie, w którym zdementowała informacje przekazywane przez pana Tomasza i stwierdziła, że powodem wstrzymania felietonu były publikacje autora w różnych mediach, które budziły kontrowersje, a z którymi portal deon kropka p l nie chce być łączony. Pan Terlikowski zarzuca biskupom, że ich list jest z ducha fałszywie klerykalny, nie podejmuje trudu autentycznej diagnozy problemów, a jako wskazanie wzorca życia kapłańskiego proponuje rozważania z początków dwudziestego wieku, czyli nauczanie o kapłaństwie świętego biskupa Józefa Pelczara. Dodatkowo o zgrozo autorzy uznają, że charyzmat kapłański polega na byciu in persona Christi, czego efektem jest według zatroskanego pana Tomasza niebezpieczny klerykalizm. Na zakończenie swojego tekstu pan Terlikowski apeluje: drodzy biskupi, warto zajrzeć nie do Pelczara, a na plebanię, gdzie pracują wasi księża. Zajrzeć nie z pompą wizytacji, lecz po koleżeńsku, wpadając na kawę, lampkę wina, rozmowę i spotkanie. Nasuwa się pytanie, czy pan Tomasz nie minął się z powołaniem. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka.
Dziś o naturze dwóch demonicznych narzędzi do walki z katolicyzmem. Dwa wirusy wpuszczone do przestrzeni społecznej, które przy braku czujności mogą wydawać się niegroźne, wręcz śmieszne, ale po uważnym pochyleniu się nad tematem widać, że oba mogą być śmiertelne. Pierwszy wirus to tak zwana poprawność polityczna. Czy na brzmienie tych słów uśmiechasz się, mój drogi słuchaczu, z politowaniem, czy też wzdrygasz się? Ja kiedyś się uśmiechałem, teraz trochę się wzdrygam. Samo sformułowanie poprawność polityczna ma niespełna dwadzieścia pięć lat, ale jej mechanizmy są prawdopodobnie obecne w każdej społeczności od początku świata. Oto są rzeczy, których nie wolno mówić, bo członka społeczności może spotkać kara. Nic nowego pod słońcem. A jednak w ostatnich dziesięcioleciach siły rewolucyjne przejęły kompletną kontrolę nad tym narzędziem. I teraz przez nie ludzkość jest tresowana, co wolno mówić, a czego nie. Kiedyś za niewłaściwą mowę traciło się na przykład względy króla, lądowało w więzieniu albo bez głowy. A na przykład w starożytności lądowało się na krzyżu. Dziś najczęściej konsekwencje dotykają kariery. Im dłużej analizuję to zjawisko, tym bardziej jasne staje się dla mnie, że dziś, od kilku dziesięcioleci, narzędzie to służy do niszczenia jednej i tylko jednej rzeczy – prawdy, co jest najbardziej niepoprawną politycznie treścią na całym świecie – Ewangelia i doktryna katolicka. Jednak z biegiem lat siła tego narzędzia, tego bata wiszącego nad każdym, kto zabiera głos publicznie, zaczęła słabnąć. Ludzie zaczęli wyczuwać fałsz tego narzędzia, zaczęli też być nim zmęczeni, w wyniku czego osoby niepoprawne politycznie zaczęły wzbudzać większe zaufanie niż osoby posłuszne wielkiemu bratu. Wirus poprawności politycznej przestał jakby na ludzkość działać, potrzebna więc była mutacja. I podobnie jak w laboratorium w Wuhan, z czegoś dla człowieka niegroźnego udało się zrobić coś dość groźnego, choć oczywiście nie tak jak trąbiły media i eksperci. Podobnej mutacji poddano wirusa poprawności politycznej. W laboratoriach rewolucji najtęższe umysły pracowały nad stworzeniem możliwie najgroźniejszej mutacji broni przeciwko prawdzie. I oto w miejsce poprawności politycznej, na którą świat stał się odporny, prezentujemy nowy wariant. Przed państwem mowa nienawiści. I co wy na to, konserwatyści? Co wy na to, katolicy? Oto mamy na was coś, co zmiecie wszystko, co było utarte, wszystko, co jest ustabilizowane, tradycyjne. No dobrze, powiedzmy to, wszystko, co prawdziwe. Czyż to nie genialne? Mowa nienawiści. I oto choćby w Kanadzie procedowane jest właśnie prawo, zgodnie z którym za przestępstwo mowy nienawiści, czyli napisanie w internecie czegoś, co marksizm uzna za niefajne, dostać będzie można Dożywocie. Dożywocie za nienawistny wpis. A jakie wpisy są nienawistne? Wpisy chrześcijańskie. Nic tak bowiem nie dzieli jak prawda. Nic nie jest bardziej nieinkluzywne niż katolicyzm. Jeżeli dwa plus dwa jest cztery, jest to ultra nieinkluzywne, a dla marksizmu nienawistne, bo zamyka drogę wszystkim innym odpowiedziom. dwa plus dwa jest pięć albo milion, a świat dziś akceptuje wszystkie odpowiedzi oprócz cztery. I stąd jest moje przekonanie, że narzędzie najpierw poprawności politycznej, a potem jej mutacji, czyli mowy nienawiści, koniec końców wycelowane są w jednego wroga, w prawdę, w prawdę o człowieku, w prawdę o prawie naturalnym, w prawdę o wszystkim, w katolicyzm. Mój drogi słuchaczu, jestem ciekaw, co sądzisz o tym, co powiedziałem. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz, wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej pięciowyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć zespół Sprawek Okiem Katolika regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo dziękuję i przypominam, że kolejna msza święta tradycyjna w intencji o Boże Błogosławieństwo dla wszystkich wspierających tę pracę finansowo zostanie odprawiona czternastego kwietnia. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego Wielkiego Wtorku. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.